Dzień dobry. Mam na imię Jolanta i jestem lektorem języka polskiego i języka rosyjskiego. Zapraszam na lekcję języka polskiego ze mną. Здравствуйте. Меня зовут Jolanta, я репетитор польского и русского языка. Приглашаю вас на занятия со мной. А как выглядят уроки онлайн по скайпу, посмотрите сами. Lekcje języka polskiego online. Wszystkie poziomy. Karta Polaka, certyfikat B1 i B2. Podręczniki, z których korzystam, to przede wszystkim podręcznik Hurra, część pierwsza, druga, trzecia, krok po kroku, wszystkie części, od słowa do słowa, cześć, jak się masz oraz bądź na B1, B2, testy. Lekcja. Jak wygląda lekcja? Pracujemy z podręcznikiem w formie elektronicznej. Piszemy online. Wykonujemy ćwiczenia gramatyczne. Piszemy w specjalnym programie. W czasie zajęć udostępniam również tablice gramatyczne, leksykalne i ortograficzne, które przygotowuję sama dla swoich uczniów lub korzystam z już istniejących. Gry online na lekcji. Tworzę dla swoich uczniów gry online w różnych aplikacjach: Learning, Quizizz, Kahoot, Wordwall i inne. W czasie lekcji utrwalamy gramatykę i słownictwo poprzez gry online. Zadanie domowe. Na koniec lekcji każdy uczeń otrzymuje zadanie domowe, filmiki do obejrzenia na pocztę, krótkie 2-3 minutowe i ćwiczenia pisemne w programie Google Docs. Zapraszam serdecznie na lekcję języka polskiego ze mną. Jolanta, nauczyciel z Polski.